Nazywam się Ilona Wojciechowska. Witam serdecznie w moim biurze Stowarzyszenia Kraina Szlaków Turystycznych Lokalna Grupa Działania. Dzisiaj chciałam Państwu powiedzieć o trochę innej naszej działalności, o programie Działaj Lokalnie Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności. Jest to program, który jest skierowany do organizacji pozarządowych i do grup nieformalnych. Kocham ten program za to, że on jest taki dostępny, że każdy może przyjść, każdy może zrealizować swój własny pomysł, a pomysłów jest tak dużo, ile ludzi do tego biura wchodzi. Program Działaj Lokalnie działa na terenie dziesięciu gmin naszego województwa. Jest skierowany do siedemdziesięciu ośmiu tysięcy mieszkańców. Co roku ogłaszamy nabór na dziesięć projektów i co roku czekamy z niecierpliwością, ponieważ te projekty sprawiają nam przyjemność. Realizacja tych projektów jest niesamowita. Ci ludzie się angażują, angażują się organizacje pozarządowe, społeczności lokalne, a na tym najbardziej mi zależy, bo jak pamiętacie Państwo, jedną z moich najważniejszych misji do spełnienia to jest stworzenie społeczeństwa obywatelskiego. Od ośmiu lat Stowarzyszenie Kraina Szlaków Turystycznych jest grantodawcą programu Działaj Lokalnie. Przez te wszystkie lata zrealizowaliśmy ponad pięćdziesiąt projektów w różnych miejscowościach na kwotę ponad czterystu tysięcy. Finansowanie tego projektu Działaj Lokalnie zakłada, że każdy może przyjść i każdy może zrealizować swój własny pomysł. I to jest cudowne, bo nie ma żadnych ograniczeń. Możemy tworzyć sobie i realizować to, co w naszym terenie, w naszej miejscowości jest najbardziej potrzebne albo jest najbardziej oczekiwane. Jestem koordynatorem programu Działaj Lokalnie i przez te osiem lat widzę, w jaki sposób zmienia się wieś pod wpływem aktywności społeczności lokalnej. I bardzo mi na tym zależy, ponieważ jedną z moich misji jest budowanie społeczeństwa obywatelskiego.